Cześć, witam Was w kolejną sobotę. Słuchajcie, dzisiaj sprawa jest taka, że zajmiemy się instalacją gazową, więc od razu na wstępie powiem, że nie chciałbym, żeby ten film był instruktażem dla osób, które się nie znają i nie mają pojęcia. Jeśli chodzi o gaz, ja mam odpowiednie uprawnienia i kwalifikacje, mam studia wyższe skończone w kierunku gazownictwa, mam uprawnienia budowlane dopuszczające mnie do nadzorowania, do projektowania takich instalacji, więc wydaje mi się, że moja świadomość, jeśli chodzi o instalacje gazowe, jest trochę większa niż osoby, która się tym na co dzień nie zajmuje. Co dzisiaj sobie zrobimy? Wymienimy reduktor. Jako że 30 kwietnia mam urodziny, szanowna małżonka postanowiła sprezentować mi Monocontrol CS. Jeśli ktoś z Was nie wie, Monocontrol CS jest to urządzenie, które pozwala nam jeździć z odkręconym gazem. Ten reduktor, zgodny z normą 1.6 129 załącznik D, tutaj może go pokażę, od 19 roku jest sprzedawany w jednej wersji. Kiedyś była wersja pionowa i pozioma. Teraz widzimy, że po prostu płytka montażowa pozwala nam go przyczepić do ściany pionowej lub poziomej, ale zamontowanie zawsze musi być w tej pozycji. Monocontrol działa na tej zasadzie, on w momencie, kiedy jest wciśnięty, 5 sekund musimy przytrzymać, puszcza nam gaz na instalację w momencie, kiedy ten pipek jest wciśnięty. Jeśli urządzenie poczuje przeciążenie, wartość przeciążenia chyba wynosi około 4, o ile dobrze pamiętam, G. W momencie, kiedy poczuje przeciążenie, wyskakuje pipek i zamyka nam się dopływ gazu. Takie reduktory montowane na stałe na instalacji, bo on tutaj zamontujemy go w tym miejscu na instalacji, muszą być połączone z butlą gazową wężem wysokociśnieniowym. Tu jest taki odpowiedni wąż. Wąż ten wytrzymuje do 30 barów i co bardzo ważne, wąż ten ma zabezpieczenie SBS. To zabezpieczenie pozwala To zabezpieczenie zadziała w momencie, kiedy butla gazowa wyrwałaby się, wypadłaby z pojazdu. No i butlę mamy odkręconą, kiedy jedziemy, więc najprawdopodobniej do przerwania nastąpiłoby na wężu i ten zaworek zatrzyma nam wypływ z butli. Więc dla bezpieczeństwa swojego, dla bezpieczeństwa innych stosujemy w przypadku monokontrola, duokontrola, stosujemy właśnie wąż wysokociśnieniowy z zaworem SBS. Dobra, tyle tytułem wstępu. Zobaczymy teraz, przyjrzymy, jak wygląda moja instalacja. Pokażę Wam, przymierzymy się, gdzie ten monocontrol zamontować, jak go zamontować. Trzeba będzie wykonać pewnie drobną przeróbkę instalacji. Myślę, że uda nam się zrobić jeszcze próbę szczelności instalacji gazowej. Zapraszam do oglądania. Widzieliście na przebitkach, jak to wygląda, to teraz może trochę Wam poopowiadam o instalacjach gazowych w przyczepie. Od czego należy zacząć? Podstawą, jeśli chodzi o instalacje gazowe w przyczepach, jest norma EN 1949. Teraz opowiem Wam kilka słów o tej instalacji. Butla stalowa. Bezpośrednio na butlę nakręcany jest reduktor. Reduktor jest typowo karawaningowy. Żółta etykieta u producenta GOK oznacza ciśnienie 30 milibarów. I co jest bardzo ważne, ten reduktor jest zgodny z normą EN 16129 załącznik D. Oprócz tego, że mamy normę, która mówi nam, jak taki reduktor powinien być wykonany, czytajcie też producenta, do czego on dany reduktor przeznacza. Bardzo częstym błędem jest stosowanie reduktorów przeznaczonych do używania stacjonarnie właśnie w przyczepach kempingowych. Bardzo często też sklepy sprzedają reduktory przeznaczone do używania na otwartej przestrzeni, nazywając je reduktorami karawaningowymi. Reduktor do stosowania w przyczepie albo w kamperze ma specjalne oznaczenie, tu jest właśnie taki symbol, ten GOK stosuje właśnie takie oznaczenie, kamperka i przyczepy. GOK do tego stosuje nam żółte etykiety dla ciśnienia 30 milibar, pomarańczowe etykiety dla ciśnienia 50 milibar. Kolejna sprawa, zaraz za reduktorem mamy połączenie wężem elastycznym już ze sztywną instalacją gazową. Słuchajcie, zgodnie z wspomnianą wcześniej normą EN 1949 połączenie te nie może być wykonane cybantem zaciskowym. Masakrycznie dużo ludzi Przerabia tę instalację na cybanty, jeszcze daje innym porady, że a to uciąć, założyć opaskę. Wspomniana przeze mnie norma nie jest przywołana w żadnych przepisach, więc nic nie wymaga od nas, żebyśmy ją stosowali. Jednak w moim zdaniu zasady wiedzy technicznej nie dopuszczają stosowania cybantów w pojazdach kempingowych i tego bym się trzymał. Co trzeba jeszcze powiedzieć a propos reduktora i węża? Producent określa termin, po jakim to urządzenie powinno zostać zmienione. Ten reduktor ma datę produkcji 2019 rok, wąż jest z 2015 roku, nie dłużej niż 10 lat, jedno i drugie jest do wymiany. No tutaj akurat jeszcze dość długo czasu by to mogło pojeździć, ale zmieniamy na monokontrola. Ja zabieram się za demontowanie tego i przymierzymy sobie nowy reduktor. No dobra, to jeszcze słuchajcie, bardzo ważna zasada przy montażu reduktorów, których możemy używać podczas jazdy. Jako że podczas jazdy występuje ryzyko wyjścia z butli fazy ciekłej gazu, dlatego ten reduktor jest zalecany, żeby montować jak najwyżej nad wylotem butli. Nie? I my sobie przymocujemy go do samego sufitu. Tutaj w tym miejscu tego węża nam spokojnie starczy. Niestety dość dokładnie musimy uciąć w tym miejscu. Musimy dość dokładnie uciąć rurkę. To też musimy wykonać w taki sposób, żeby opiłki z wycinanej instalacji nie wpadły nam do środka. Dlatego zdemontujemy sobie tą obudowę. Tu jest najprawdopodobniej jakaś opaska, która trzyma tą instalację. Odepniemy opaskę, to pozwoli nam obciąć rurę, czy nawet kilka razy obciąć. I w ten sposób sobie wyznaczymy idealnie miejsce.
Słuchajcie, problematyczne u mnie było to, że rurka była spłaszczona przez wygięcie, dlatego najpierw wstępnie zacisnąłem tą nasadkę, żeby zobaczyć, w którym miejscu to wyjdzie. Uszczelnienie będzie już w miejscu, gdzie przekrój przewodu jest okrągły, wszystko będzie ok, dlatego tak to zostawiamy i zaciskamy na maksa. Monocontrol mamy zamontowany. Umyliśmy sobie uchwyt na butlę. Teraz jeszcze poprawimy fabrykę i po prostu ten uchwyt zamontujemy na butyl. On był bez butylu zamontowany, a wilgoć tam potrafi trochę wchodzić podczas jazdy, więc poprawimy fabrykę. Przy zakładaniu obudowy pojawił nam się mały problem. No, musimy zrobić tu podcięcie delikatne, bo rurka zdystansuje nam na butle gazowe. Trzeba wziąć i tutaj delikatnie podebrać. Nie wiem, czy brzeszczocikiem, czy może nie mam tego przykręconego jeszcze za mocno, to wezmę i szlifiereczką to podetnę. Małe porównanie jeszcze. Grubość węża niskociśnieniowego i grubość węża wysokociśnieniowego.
Dobra, instalacja jest nagazowana, nie pozostało nam nic innego jak zrobić testerem szczelności próbę wszystkich miejsc. Słuchajcie, wygląda, że jest szczelnie. Instalacja jest jeszcze odkręcona, niech to tak sobie postoi jeszcze chwilę. Żadnych bąbelków nie widać. A my mamy chwilę, żeby przykleić sobie oznaczenie i naklejkę specjalną. Naklejeczkę sobie weźmiemy w tym miejscu. Niech będzie. W razie co, jak się trafi następny właściciel, żeby wiedział, co i jak tutaj. Mamy pokazane ciśnienie, jest instrukcja obsługi. Słuchajcie, kończymy na dziś. Operacja zakończona sukcesem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Czekam na Wasze komentarze. Najważniejsze o instalacjach gazowych: nie róbcie żadnych przeróbek z cybantami. Wszystko w przyczepach powinno być zgodne z normą EN 1949. Ona nie dopuszcza nam takich połączeń. Jeśli reduktor nie jest na butli, wtedy wąż wysokociśnieniowy. Jeśli reduktor jest bezpośrednio na butli, możemy użyć węża niskociśnieniowego. Ja wycieram to wszystko. Myślę, że w tygodniu przyniosę sobie rurkę i zrobimy dokładną próbę szczelności całej instalacji oraz odpalimy sobie wszystkie urządzenia, żeby zobaczyć, czy poprawnie działają. Trzymajcie się, cześć!